No i słuchajcie, ciąg dalszy czytania na pełnię zostały nam ryby, baran i byk. No, zrobiłam kolejny raz ten sam numer, czyli zamiast uruchomić po zatrzymaniu na chwilę filmu, dałam koniec nagrania. No i mamy dwa filmy. No dobrze, no to dam znowu część pierwszą i część drugą, nie mam wyjścia, ale tamtą część pierwszą skończyliśmy na wodniku, a teraz robimy ryby. Czyli co dla ryb? <laughs> Przyciski są za blisko siebie. <laughs> Co dla ryb na pełnię 30 listopada 2020 roku rybeczki. Rybeczki. Rybki, rybeczki. 30 listopada 2020 roku pełnia rybki. Rybki się będą uczyły czegoś nowego albo będą się zajmowały szkołą swoich dzieci. O, no, bo albo ktoś z rodziny, ktoś w przeszłości, albo dzieci i generalnie będą się zajmowały stabilnością swojego życia rodzinnego, ale też taka stabilność będzie. Popatrzmy, co powinny ryby zamknąć, co rybeczki powinny zamknąć w tą pełnię. <laughs> Słońce. Powinny odhaczyć swoje sukcesy, zaliczyć je. Aha, okej. Powinny zacząć ciężko, znaczy ciężko, nie ciężko, systematycznie, solidnie i tak, wiecie, perfekcyjnie pracować nad czymś, a los im będzie wtedy sprzyjał. Tak, to też może, jeżeli wasze sukcesy się zamykają, to po prostu znaczy, że sukcesy, które były, to już były, a teraz trzeba zapracować na nowe. Być może to dla niektórych tyle znaczy. Zobaczmy, dobierzmy, dopytajmy drugim tarotem. Ryby 30 listopada 2020, pełnia dla ryb. Popatrzcie, co z tymi kartami, które już mamy na stole. Dlaczego zamykamy efekt, dlaczego zamykamy etap? Kończy się etap, zamykamy etap sukcesów, czyli dlaczego słońce w zamknięciach? Bo król buław, Czyli w coś się bardzo zaangażowaliście i byliście bardzo zaangażowani w coś, w działaniu, tak, wiecie, taka energia poszła i koniec, już wystarczy. Sukces odtrąbiliście, zaliczyliście pełne światło, pełną jasność i wystarczy już tego. Dlaczego ósemka monet w rzeczach, które się zaczynają? Bo Bo szóstka buław, dlatego że macie zacząć drogę do nowych zwycięstw, do nowych sukcesów, a ta droga to ma być systematyczna, rzetelna, konkretna, powtarzalna praca, krok za kroczkiem. Dlaczego koło fortuny, bo rydwan? Tak, bo taki będzie efekt tej pełni, że coś ruszy w jakimś kierunku, ale musicie coś zapracować na to, nie? Ale ruszy, ruszy. Ruszy w kierunku, który być może no, gdzieś tam będzie złożony, znaczy na ten kierunek złoży się kilka czynników różnych, nie wszystkie zależne od Was. Okej, dobra. Dobra, rybki, to chyba tyle. Tak sobie jeszcze na to patrzę. Tak, energia opada, gdyby kończy się i to już czas zamknąć, bo te sukcesy były i teraz czas zabrać się za pracę nad następnymi, tak, bo sprawy zaraz ruszą dalej. Jeszcze aniołeczki dopytajmy, co tam mają za radę, odpowiedź, podpowiedź dla ryb na czas pełni 30 listopada. Zadajcie sobie pytanie, słuchajcie, bo tak czasami jest przy tych aniołach, jak słuchaliście tych kart, to jak jakieś się pytanie Wam nasunęło o czas, to zadajcie sobie je i karta ma odpowiedź o czas realizacji czegoś, gdzie odpowiedzią będzie okres czasu. Dajcie sobie, dam Wam chwilę. Macie? No jak nie macie, to zapauzujcie filmik, bo odpowiedź brzmi w ciągu roku. Czyli to, co będziecie planować, albo o co zapytaliście w związku z tym, co Wam się nasunęło z tym czytaniem, zadzieje się w ciągu najbliższego roku. Dobra. Dziękuję Wam, rybeczki. Dziękuję bardzo. No to następne mamy barany. Ok. Następne barany. Co tam dla baranów? Macie karty za informację na pełnię 30 listopada 2020 roku. Pełnia 30 listopada 2020, 2000. Co? No, jakiś lowelasik w drodze do Was. Chowam go. Chowam go. Jak to istotne, to wylezie jeszcze. Co tam dla baranów?
No, jakaś stabilizacja, popatrzcie. Ognisko domowe, czyli niby nie lowelasik. Albo nie uważajcie na lowelasika, bo wasze ognisko domowe się zdestabilizuje. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Co barany powinny zamknąć, a czym się zająć, co zacząć, co otworzyć, co rozpocząć w trakcie tej pełni z dobrem dla siebie. Pełnia 30 listopada 2020 roku dla baraneczków. Baraneczki mają albo poczekać i wyzdrowieć, albo odpocząć, albo się nie spieszyć gdzieś, albo wręcz odwrotnie. O, coś zrzucicie, zmienicie coś i zrzucicie być może z siebie jakieś poczucie, przepraszam, przytłoczenia i potem będziecie zdrowieć po tej zmianie, albo jeszcze będziecie czekać z jakąś zmianą, która spowoduje i to będzie powodowało, że będziecie się czuć przytłoczone. Może, może. Co mają barany zamknąć? Ha. Kończycie żałować czegoś. Wiecie, jak coś się zmienia, jak ktoś lub coś odchodzi od nas, coś, co lubiliśmy, co było fajne, dzięki czemu czuliśmy się wartościowi i to się kończy, to musimy to odżałować. Musimy przejść taki okres po prostu żałoby. I karty mówią, baranie, dosyć. Dosyć. Zacznij już patrzeć na te dwa piękne oświetlone kielichy, a nie tylko na te stłuczone, nie? Że już wystarczy. Że ten okres, który sobie daliście, to wystarczy na odżałowywanie tego czegoś. Zacznijcie dbać o to, żeby w waszym życiu była równowaga, albo zaczynacie jakąś sprawę sądową, albo gdzieś w urzędzie, nie? Coś zaczynacie w związku, no właśnie, albo z jakimiś sprawami urzędowymi, najprawdopodobniej sądowymi, albo sami dbacie o to, żeby dostać na tyle, na ile zasługujecie. Mhm. Jaka będzie rada albo rezultat? No i właśnie, albo to jest, jeżeli jesteście mężczyznami, to jest wasza energia, czyli będziecie się czuć w związku z tym tacy pewni, wartościowi i bardzo, bardzo tacy sprawczy. Albo słuchajcie, jeżeli jesteście kobietą, to taki mężczyzna gdzieś tam się pojawi i być może wam pomoże, nie? W tych sprawach tutaj. Mhm. Nie, no karty fruwają. Czekajcie, ja je oczyszczę, bo... Dobra, co tam dla barana na 30 listopada na pełnię 2020 roku? Odnośnie tych kart, które na stole, nie? Odnośnie tych kart, które na stole, dopytajmy. O co to chodzi? O co to chodzi?
Dlaczego piątka kielichów? Ech. Słuchajcie, no to takie właśnie są energie. Piątka kielichów, bo piątka kielichów. Czas zacząć, czas skończyć odżałowywanie i wiecie, to jest karta żalu nad rozlanym mlekiem. No po prostu barany, to jest dwa razy ta sama karta. Jest to dla Was naprawdę, naprawdę ważne, że jeżeli macie taką sytuację, że czegoś żałujecie, czy z czymś się żegnacie, to macie oczywiście do tego pełne prawo, ale ta pełnia jest momentem, kiedy należy to już zakończyć i zacząć myśleć o przyszłości. I to naprawdę dużymi, drukowanymi literami. Dwie karty te same. Mhm. Dlaczego w rzeczach, które zaczynacie, to sprawiedliwość? Bo królowa buław, też już miał któryś znak, bo królowa buław, zadbaj o siebie, o swoją energię. Jeżeli jesteś kobietą, zadbaj o siebie, o swoje poczucie komfortu, bezpieczeństwa, o to, żeby twoje otoczenie było fajne, ale też zadbaj o innych. Jeżeli jesteś mężczyzną i to jest twoja energia, to zadbaj o kobietę swojego życia, o kobietę, która roznieca w tobie płomienie, nie? Mhm. I dlaczego w efekcie albo w radzie król monet? Bo królowa mieczy. Mhm. Bo no być może będziesz czerpał radę, jeżeli jesteś mężczyzną, to będziesz czerpał radę od kobiety, która jest po przejściach. Ona jest być może zimna z zewnątrz, ale ona da ci dobre rady. A jeżeli jesteś kobietą, no to jest twoja energia takiej kobiety zimnej, lodowatej wręcz, ale bardzo elokwentnej i konkretnej w działaniu, natomiast i w myśleniu, w mówieniu, natomiast będzie ci potrzebna do pełnego działania właśnie ta energia męska, taka ziemska, która da ci poczucie stabilizacji. Okej. Zobaczmy, co tam dla baranów jeszcze mają anioły, anielisty, anioły. Jaką odpowiedź, radę, dobre słowo dla baranów na 30 listopada na pełnię 2020 rok. Tego anioła weźmiemy i on... Widzicie? Nie widzicie. Dobra, super. To pomyślcie sobie pytanie. To pomyślcie sobie pytanie. Będzie na nie odpowiedź jednym słowem, tak albo nie.
Ok. Macie? Jak jeszcze nie macie pytania, pytanie, które Wam się być może nasunęło w związku z tym czytaniem. Ale musi być takie, żeby odpowiedź była tak albo nie, bo taka nam się, tu anioły dały nam taką odpowiedź. Ok, jeżeli jeszcze nie macie pytania, to zatrzymajcie filmik, bo odpowiedź brzmi tak. Tak, ale przeczytam Wam rozszerzenie z książeczki. Tak, odpowiedź na Twoje pytanie brzmi tak. Jeśli pragniesz uzyskać bardziej szczegółowe wyjaśnienie kwestii, o którą pytałeś, zadaj dodatkowe pytanie, wyciągnij kolejną kartę. No dobra, to tak jak robiłam dla któregoś znaku przy nie, jeżeli to tak nie do końca rozwiało Twoje wątpliwości, czy Cię usatysfakcjonowało, to zadaj dodatkowe pytanie, wybierzemy jeszcze jedną kartę. Wybierzemy jeszcze jedną kartę. Jeżeli nie masz tego dodatkowego pytania, wstrzymaj filmik, bo odpowiedź na Twoje drugie pytanie brzmi: wielkie, szczęśliwe zmiany. Wielkie, szczęśliwe zmiany. Dla mnie znowu, gdybym miała to przyłożyć do tego czytania, które jest na stole, powinno to być tak, czyli w kolejności wylosowania. Tak, masz skończyć z odżałowywaniem, to już jest koniec. Tamte rzeczy, które minęły, one już naprawdę minęły. Natomiast jeżeli zadbasz o tą równowagę albo o jakieś sprawy formalne być może, to ta energia, która tu się pojawia, to są dla Ciebie, baranie, wielkie, szczęśliwe zmiany. Dobra, dziękuję baranom. Dziękuję baranom i ostatniego mamy byczka. Łyk wody jeszcze. Ok. I jeszcze byczek, co tam dla byka? Co tam dla byka? Macie karty za informację na pełnię 30 listopada 2020 roku. Byk. Byk. Byk, byk, byk. Byczek, byczek. O, coś nam tu wyleciało. Lowelasik znowu, to już też komuś wyleciało. Wkładam z powrotem. Byk, 30 listopada, pełnia, 2020 rok. Ok.
Okej. Ogólna energia, jakieś egzaminki byczki będą zdawały albo coś komuś pokazywały, ale tak naprawdę, o, i coś będą też zamykały, albo jakieś informacje przyjdą, albo komunikacja przez internet. Pamiętajcie, że to jest pełnia w bliźniętach, więc ta komunikacja jest ważna, ale też takie poczucie dobrobytu, chociaż też jest to karta singla. Dobra, co byki powinny zamknąć? Ha, koniec zmian. Koniec zmian. Czas kończenia wszystkich zmian. Już nic nie zmieniajcie, byki. Okej. A co powinnyście zacząć? Oj, stanąć do jakiejś konkurencji, w sensie do współzawodnictwa. Jak się staracie o nową pracę, to po prostu o nią walczcie. Jaki rezultat albo rada? Oj, popatrzcie, znowu to kolejny, no bo ja bym powiedziała rada bardziej. Rada, no już koniec tego odżałowywania. Albo skończycie odżałowywać coś, bo nie będzie jakiejś zmiany, bo ona nie jest dla was dobra. Powalczycie, powalczycie i ta walka, ponieważ ta zmiana nie nastąpi, to będziecie trochę żałować, że jej nie ma. Ale może się mylę. Poczekajcie, popatrzmy, dopytajmy jeszcze dla byczków. Dopytajmy dla byczków drugiego. No i co tu fruwa? Ha, cierpliwość, no cierpliwie, cierpliwie. Może wam tej cierpliwości braknie po prostu tu. Dobra, poczekajcie. Dla byka na 30. Król pentakli. No, dobra. Poczekajcie, bo to tak fruwa mi tu, ja tu wolę konkretnie. Byki, 30 listopada pełnia. Jakie dopowiedzenia do tego, co jest na stole, do kart, które mamy na stole, nie? Byczek. Dlaczego wieża w rzeczach odchodzących? Bo książę, Boże, rycerz mieczy. Rycerz mieczy, czyli jakaś taka energia działania, gadania, machania tym mieczykiem odchodzi. No już koniec, tych zmian nie będziecie robić, już nie machajcie tym mieczykiem. Po prostu spokój. Spokój, ale szóstka pentakli, czyli, a widzicie, czyli zaczynacie z kimś współzawodniczyć w czymś, jakiego obszaru życia tam by to u Was nie dotyczyło, ale robicie to z takim poczuciem równowagi, że nikt nikogo nie wykorzystuje. Jest to uczciwe i sprawiedliwe. Takie współzawodnictwo. I dlaczego ta piątka kielichów w rezultacie? Bo Okej, bo jak już sobie odżałujecie te wszystkie jakieś waszym zdaniem stracone szanse czy sytuacje, to poczujecie bardzo stabilizację. Popatrzcie, to jest szczęśliwa rodzinka między tymi czterema buławami, która, i karta ta wyraźnie pokazuje takie poczucie osadzenia, stabilizacji, że tu jest moje miejsce i tu jest moje szczęście i tu jest mój dom. No i właśnie, i jak już pozbędziecie się tej energii, już przeznaczycie ten czas na to odżałowanie, no to po prostu odpuścicie i docenicie albo to, co macie, albo właśnie pojawi się wtedy, zrobi się w Was miejsce na to, żeby dostrzec tą stabilizację i ją poczuć wewnątrz. Zobaczmy, co tam jeszcze anioły mają dla Was za rady do rady. Ewentualnie odpowiedzi na jakieś wątpliwości, może jakieś słowo, które Was zainspiruje do czegoś. Byki w 30 listopada pełnia 2020 rok. Pum, pum, pum. Byczki, byczki, no. Co tam anioły macie za... <laughs> No dobra, no dzisiaj mamy dużo takich sytuacji. Pomyślcie sobie, byki, pytanie. Jakieś pytanie, na które odpowiedź brzmi tak albo nie. No i właśnie, i które jest być może związane, pojawiło się, jak słuchaliście tego czytania. Jeżeli nie macie jeszcze tego pytania, to zatrzymajcie filmik, bo odpowiedź na wasze pytanie będzie brzmiała tak z wykrzyknikiem. Tak z wykrzyknikiem. I tu, ponieważ już nam się i tak, i nie pojawiało, ale bez wykrzyknika, to tak z wykrzyknikiem, to wam już czytam poszerzony przekaz. Poczekajcie, tylko muszę znaleźć w książeczce. Brawo! Podjęta przez Ciebie decyzja jest tą właściwą. Nie ma sensu dalszego analizowania dostępnych opcji. Wiesz, co masz zrobić i powinieneś konsekwentnie realizować swój plan. Dokonałeś właściwego wyboru, który zagwarantuje Ci osobisty wzrost i rozwój. Tu, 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 tu. Choć niektóre decyzje mogą wiązać się z nie lada wyzwaniem. Z nie lada wyzwaniem. Jeśli stojące przed Tobą zadanie Cię zniechęca albo nawet wywołuje smutek, przystępuj do realizacji swoich planów w sposób będący afirmacją życia i wyrażeniem miłości do własnej osoby. Poproś swoje anioły o to, by udzieliły Ci pełnego poparcia i nie wahały się, kiedy będą mogły otoczyć wsparciem Twoją rodzinę i przyjaciół.
Proszę, macie wytłumaczenie. Jak ja nie wiem, co <laughs> powiedzieć, to anioły wiedzą, jak mi podpowiedzieć. No to tyle dla Was, byczki. Bardzo Wam dziękuję. No i tyle. I na tym kończymy nasze czytanie, które znowu będzie najprawdopodobniej podzielone na dwa filmiki, chyba że się w końcu skupię i znajdę oprogramowanie, które łączy filmy i mogę skleić jeden z drugim. No to zobaczymy. Albo będzie część pierwsza, część druga, albo będzie jeden film. Bardzo Wam dziękuję za to czytanie, za to, że słuchacie. Zapraszam oczywiście do następnych czytań. Przede wszystkim najbliższe czytanie to czytanie na 600 subskrypcji. I jeszcze raz zapraszam do konkursiku, który się tam odbędzie, a którego jakby wygraną w tym konkursie będzie gratisowe czytanie dla wylosowanej osoby, która spośród osób, które coś tam o coś poproszę, coś zrobią i no i z tych, co zrobią, to wylosuję wybrańca, który będzie miał prawo do gratisowego, bezpłatnego czytania. Super, słuchajcie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Życzę Wam pięknej pełni, pięknego tygodnia i do usłyszenia za niedługo.